Niebinarny aktywista Misia Joachim opowiada o odkrywaniu seksualności siedmioletnich chłopców. Domaga się też więcej homoseksualnych wzorców w bajkach dla małych dzieci. Patrzysz na mnie i masz nie do końca wiedzieć, na co patrzysz, dodaje mężczyzna. Czy to będzie historyczny ruch telewizji polskiej? Według niektórych źródeł pytanie na śniadanie może poprowadzić osoba niebinarna. My tu pitu pitu w Polsce, czy budować elektrownię atomową, czy nie, a Ukraina w tym roku rozpocznie budowę czterech nowych reaktorów jądrowych, mimo wojny. No i tak się zastanawiam, Ukrainę podczas wojny stać na cztery nowe reaktory jądrowe, a Polskę nie stać nawet na jeden? Problemy zachodniego świata. Samolot musiał zostać zawrócony, bo pasażer pierdział za głośno.